I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip.
Jak trenerze nastawienie przed meczem?
Dobrze, ważny mecz, ale myślę, że powinno być dobrze. Jesteśmy dobrze przygotowani, jestem optymistycznie nastawiony.
Bardzo dobrze, życzę powodzenia.
Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop
Nie pogadaliśmy dzisiaj.
Czas jesteś, nie?
Bo już lewa jest rozwiana, to co?
No to pewnie, nie ma co, nie? Tutaj trzeba czyste konto i się złapać. Gotowy
to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. If you ready, let me know.
Niczym rasowym snajper to zmieścił, co?
Let's go. If you ready, let me know.
Dawaj, jest, tak.
Let me know. If you ready, let me know. Here we go. Let's go.
Co do, do kibiców powiesz?
Że dzisiaj trzy punkty, nie? I liczymy na wsparcie.
To zwycięstwo dzisiaj.
Kolejne zwycięstwo.
I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Have a drink that'll put me in the right mood.
W tym, co mamy robić. To, co wcześniej wam funkcjonowało, kurwa, to dzisiaj też musimy konsekwentnie realizować.
Jest pojedynek, kurwa, cieszymy się tym, umiemy to robić, kurwa, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj,
Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah.
Od początku meczu nasze zasady, tak? Mamy każdą fazę dobrze przygotowaną, idziemy po punkty. Dalej Olimpia mocno! To wygramy! Olimpia!
Dzisiejsze spotkanie z G K S Olimpii Grudziądz z G K S-em Jastrzębie rozpoczniemy od hymnu państwowego.
I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech nine. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on My cardiac. Took my breath away, proof's gonna lower my I Q. And I've been the same way since high school. Uh, I look shorty right.
Żeby to grali tu, ale ten wąski trzeba mądrze działać, trzeba regulować tempo właśnie. Wtedy w tych momentach walki musimy być dzisiaj górą, tak? Te drugie piłki musimy wygrywać tą determinacją i konsekwencją. I musimy wygrać ten mecz, tak?
Tak, z charakteru tutaj kurwa dać trzeba.
Ale charakter Olimpia, dawaj! Dawaj! To wygramy!
Olimpia! And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. If you're ready, let me know. Uh. Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know. If you're ready, let me know. Here we go. Let's go. I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Type of drink that'll put me in the right mood. eighty proof's gonna lower my I Q. And I've been the same way since high school. Uh, I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go. It's
I koniec dzisiejszego spotkania.
get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow. Shorty make it down.
Tutaj na
Tak jest,
Co?
Piłsudskiego czternaście do Grudziądza powrócimy tydzień
mówiłem, że to utrzymamy, jazda.
Dowieźli.
później, siedemnastego maja na spotkanie ze
A jasne, że tak jedziemy.
A, jak się mecz podobał?
stroną. To spotkanie o godzinie siedemnastej.
Wolę grać niż być na trybunach, tak ci powiem, no. Bardziej się stosuję, no.
Na trybunach niż na boisku?
Na boisku nie czuć presji, nie?
Dobre, brawo, brawo, Fred, brawo, brawo, man.
No co? Trzy punkty znowu, tak? Zostają, brawo. Idziemy się cieszyć.
Jak ty? Dobrze, dobrze, powoli.
Takie mecze wygrywa ten zespół, który lepiej sobie radzi z problemami. Taki, taki mecz może wygrać tylko zespół i my ten zespół stanowimy i dlatego życie nam to oddaje. Dlatego brawo za was, dla, dla całych
Nie zobaczyłem się w ogóle, teraz dopiero odpaliłem.
Teraz to już nie.
<laughs>
Cicho, cicho, przyszedł.
Co pan by chciał wiedzieć?
Nie wiem.
No.
Oskar przed chwilą na Instagramie mówił.
Tak jest, tak jest.
ale waszej opinii nie znam.
No ciężko, co? Ciężkie meczycho.
Nie mówił, że będzie łatwo. Nikt nie mówi, że będzie łatwo.
Jeśli byłoby łatwo, to by nikt tego nie robił. Jeśli byłoby łatwo, to by nikt tego nie robił. Jeśli byłoby łatwo, to by nikt tego nie robił. To by każdy to robił, tak?
Mega, mega.
Mądrego warto posłuchać.
Mega powiedziałeś, naprawdę.
To pójdzie do internetu.
Historia.
Kibice ogląda, oglądają kulisy, no to mam nadzieję, że jeszcze licznie na mecze będą przychodzić, nie? Kulisy fajne, marketing się rozkręca, więc nic tylko przychodzić na stadionie dopingowe. Panowie, panie, dzieci, młodzież, wszyscy, no. Co tu dużo mówić, zapraszamy, no. Wyniki są, tylko kupować szaliki i krzyczeć, no.
Tak. Tak, kurwa.